Cześć. Chciałem Was zaprosić na serwer Bukkit Minecraft. Otwarcie będzie w sobotę, chyba osiemnastego, tak, osiemnastego maja. No dobrze, teraz tutaj powiem, co znajduje się na serwerze. Hmm. Tutaj mamy regulamin serwera. Tutaj mamy informacje o administracji i modach. Tutaj z tyłu mamy aktualności z serwera. Na razie nic nie ma. I tutaj, tutaj mamy bany na czas i bany na zawsze. I tutaj mamy enchant. Dobra. Tutaj znajdują się dwie skrzynie, yy, ender skrzynie. I pójdziemy teraz tutaj. A tutaj to mamy takie coś. Bierzemy sobie jedzenie. Dobra, tutaj nam wyleci jedzenie, które sobie wybraliśmy tutaj. I dobra, mamy. I tutaj mamy też, tutaj mamy ciastka, takie coś, jak tutaj mamy batony. Dobra, następną rzeczą, którą zwiedzimy, będzie tutaj ten budynek. Ten budynek to jest sklep. Tutaj jeszcze chyba coś dorobimy, ale na razie nie. Na razie budynek zostanie. I teraz przejdziemy tutaj do tej szklanej kuli. No tak, w tej, w tej kuli mamy arena. Arena P V P. Tutaj na zawodach na przykład jakieś będą, to tutaj stoi administrator i zapisuje punkty. Dobra. Tutaj jest taki duży skin. On, on nikogo nie przedstawia, to jest taki skin po prostu zbudowany. Dobra. Teraz przejdźmy tutaj. I tutaj mamy surowce. No. Dobra. Teraz pójdziemy na działki. Działek nie jest zbyt wiele.
No i to tak działki tak wyglądają. No, to chyba będzie na tyle. Dobra, jeszcze pokażę wam tylko tak z, z wierzchu, co, co mam przygotowane na otwarcie serwera. I na otwarcie serwera przygotowałem taką kulę. I tutaj jest różne coś, różne rzeczy w sensie. I tu jest to czarne, to jest labirynt. I więcej nie zdradzę. Dobra. I P znajdziecie w opisie. W sieci Hamachi też w opisie znajdziecie. Dobra, to na tyle. Zapraszam. Zapraszam Was serdecznie na ten serwer. Cześć.